Głupio wymyśliłam ten odcinek, naprawdę głupio, bo pokazywanie się Wam w legginsach to nie jest to, co lubię robić najbardziej, ale słowo się rzekło, więc w dzisiejszym odcinku będą testowane legginsy. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk-Osa, osobista stylistka i tak jak powiedziałam, będzie dzisiaj o legginsach. Zaczynamy spokojnie i bezpiecznie dla mnie, czyli od takich moim zdaniem legginsów podomowych. To są legginsy marki Calzedonia. Zobaczcie, one są takie wysokie. Bardzo fajne dla wszystkich, <laughs> które nie lubią marznąć i one też bardzo fajnie robią figurę, bo nawet jak pozowałam w nich na śniegu, tylko w staniku i w tej biżuterii, to i tak super wyglądają, super wydłużają nogi. Pokazywałam Wam te legginsy, ale nie na sobie, w ulubieńcach roku 2020. One są super miękkie, super ciepłe i bardzo delikatne dla mojej skóry. Ja nie lubię, jak mnie coś gryzie, na mojej skórze zaraz to widać, więc tak podomowo te legginsy super się sprawdzają właśnie do takiego dłuższego swetra. To jest sweter marki Fobia. Dołożyłam do tego sobie biżuterię, żeby nie było, wiecie, tak całkiem bez żadnej stylizacji, ale tak, żeby właśnie wziąć kubek kawy albo herbaty. Ja jestem raczej team herbata niż kawa. I poczytać książkę, porozmawiać z przyjaciółmi. To jest absolutnie super. Od razu Wam powiem, że ja raczej nie jestem zwolenniczką legginsów noszonych jako spodnie, chyba że to są legginsy takie bardzo grube, w zasadzie bardziej jak spodnie rurki. Raczej je sobie właśnie tak domowo stosuję. Zresztą możecie to zobaczyć, bo jestem teraz w kapciach. Te legginsy są marki Calzedonia. I oczywiście jak już trochę mnie oglądacie, to wiecie, że ja lubię też rajstopy Calzedonii i tak dalej. Uważam, że są bardzo dobrej jakości. Jest jedna rzecz, której nie lubię, a która jakby wyszła w pandemii, bo nigdy nie zamawiałam legginsów ani rajstop przez internet. I okazało się, że jednak e-commerce, czyli ten internetowy sklep Calzedonii, działa słabo. Sam fakt, że zamówiłam też legginsy mniejsze, to jest rozmiar L, zamówiłam M-ki jasne, bo chciałam Wam je też pokazać w filmie i porównać. Zamówiłam je 11 stycznia, dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest 27 stycznia i niestety nadal tych legginsów nie ma, więc dość długo to trwa, one w końcu przychodzą, ale jednak dość długo się czeka i ta informacja, czy przesyłka w ogóle jest i tam została wysłana, czy jest dobrze opłacona i tak dalej, to wszystko jest dość słabo zorganizowane, ale warto poczekać na te legginsy, zdecydowanie warto Warto było poczekać, bo są moimi ulubionymi podomowymi legginsami. Chcecie zobaczyć kolejną markę? Drugie legginsy, które chciałam Wam pokazać, to są legginsy z Zary. Zamówiłam rozmiar M. I słuchajcie, jestem w stanie je wciągnąć na siebie, no bo widzicie, że mam je na sobie. One też mają coś fajnego, czyli dziurę na piętę, <laughs> ale po pochodzeniu w nich trochę spada mi krok dotąd. One były już parę razy prane, już troszkę się zniszczyły. Były parę razy prane, ja w nich nie daję rady chodzić, bo one się zsuwają. Dałam je Mai, która ma 12 <laughs> lat i jest ode mnie dużo szczuplejsza i ona w nich lubi ćwiczyć, ale też jej się zsuwają, więc ogólnie moim zdaniem niestety jest coś z nimi nie tak. Nawet próbowałam nosić je w taki sposób, żeby nie było tej dziury na piętę, tylko żeby pozwijać je na kostce. Niestety to nie działało, więc jeśli chodzi o te legginsy akurat, to ich po prostu nie rekomenduję. Super wyglądały na zdjęciu, też widziałam siebie, jak w nich piję herbatkę, jakie są wygodne i tak dalej, ale jednak nie wyszło. Kolejne legginsy, które zamówiłam z Oysho i tutaj już myślałam o tym i że będą po domu, może zresztą po domu, bo w domu też ćwiczę. Co prawda się zaniedbałam ostatnio z treningami, ale przynajmniej ćwiczę jogę. Naczytałam się bardzo dobrych opinii o legginsach kompresyjnych z właśnie Oysho. Tą bluzkę domówiłam po to, żeby Wam pokazać cały komplet. Ona była na wyprzedaży, chyba kosztowała 49 zł. I zobaczcie, ten materiał kompresyjny, on świetnie trzyma sylwetkę. I one, uwaga, są też dość długie. Ostatnio w moim newsletterze, słuchajcie, na newsletter można się zapisać na www.personalstylist.pl. Jest tam taki dział free, można sobie pobrać różne rzeczy i wtedy jesteście zapisane na newsletter. W newsletterze dostałam bardzo dużo pytań, w co się ubierać, jak się jest wysoką. Nawet jedna z dziewczyn napisała, że wszyscy pokazują, jak się wydłużyć, a nikt nie pokazuje rzeczy dla wysokich. Ja może nie za często o tym mówię na YouTubie, ale ja mam 1,77 m, więc dla mnie to jest średni wzrost, ale wiem właśnie od dziewczyn, które pisały do mnie listy, że tak 1,75 m to jest już dla Was osoba bardzo wysoka. Możecie mi dać w komentarzach, od jakiego pułapu, od jakiego wzrostu zaczyna się osoba wysoka. Ale wszystkie te legginsy, które pokazują, pasują na wysoką osobę, zauważcie. Te legginsy Oysho, które mam teraz na sobie, to jest rozmiar M, koszulka to też jest rozmiar M, też są do samych kostek, a nawet są trochę zwinięte w okolicy kostki, więc jak ktoś jest wyższy ode mnie, to też będzie w nich dobrze wyglądał. Jeśli chodzi o to, jak one trzymają sylwetkę, no to zobaczcie, tutaj brzuszek i tak dalej, wszystko jest fajnie trzymane w ryzach. Ponoć takie legginsy kompresyjne sprawiają, że mniej bolą mięśnie po treningu. Ja mam nadzieję, że one będą w ogóle wspomagać mnie w moich problemach zdrowotnych, o których nie chcę tu teraz opowiadać, ale tak wydedukowałam, że będą dla mnie fajne. Widzicie, tak <laughs> stoję, się głaszczę po nich, bo one są naprawdę bardzo, bardzo miłe w dotyku. Pupa chyba też w nich wygląda całkiem spoko. Mam wrażenie, że tę markę, czyli markę Lemiss Julii Wieniawy, testowały już wszystkie youtuberki i wszystkie influencerki na Instagramie. I słyszałam i dobre opinie, i złe opinie na temat tej marki. To jest marka stworzona do ćwiczeń, głównie do jogi. Piękne wzory. Ja uważam, że są naprawdę, jeśli chodzi o ciuchy do jogi, o ciuchy do ćwiczeń, są to jedne z piękniejszych wzorów. Natomiast bardzo chciałam sama je przetestować, bardzo chciałam je sama przymierzyć, żeby wyrobić sobie opinię, ale też żeby Wam powiedzieć jakby szczerą moją opinię. I u jednej z youtuberek widziałam taki film o tym, że w tych legginsach robi się tak zwany camel toe. Chciałam się do tego odnieść, bo ja w ogóle bardzo nie lubię tego określenia. Znacie mnie już dobrze, wiecie, że ja bardzo pracuję nad tym, żeby uczyć Was i siebie mówić o ciele zawsze dobrze, zawsze pięknie, dlatego że to ciało, niezależnie od tego, jak wygląda, dopóki nas nosi, dopóki nam pozwala się realizować, dopóki nie boli, to jest dobre ciało. Ja noszę rozmiar 38, jestem dużo szczuplejsza na dole, bo jestem sylwetką Y, trochę szersza u góry, bo mam dość spory biust. Rozmiar mojego biustu to jest 70-75 od E do F, więc nie jest to wcale taka mała, mała miseczka. Wracając do tego nieszczęsnego camel toe, czyli tutaj tego obszaru, że czasem jak mamy coś bardzo obcisłego, to nam się wbija i wygląda nieestetycznie. Ja nie lubię w ogóle takiego zawstydzania ciałem, bo takie rzeczy się czasem zdarzają i ten wstyd, który się w nas wyzwala wtedy, to czerwienienie się policzków, że Jezu, takie coś się stało, Kurczę, mamy taką anatomię i wiadomo, że nie będę Was namawiać do tego, żeby to eksponować szczególnie, ale też bez przesady. Nie pozwólmy się tym po prostu zawstydzać, bo to jest nasze ciało i nasze ciało ma się nie wstydzić. To Wam chciałam powiedzieć przy okazji pogadanki o legginsach, ale zauważcie, że tutaj tego nie ma w tych legginsach. One bardzo fajnie wyglądają z przodu, z tyłu. Ja się w nich czuję bardzo fajnie, bardzo swobodnie i uważam, że są z bardzo fajnego, delikatnego materiału. Ten top chciałam bardzo sprawdzić. W kolekcji jest również top tutaj wycięty, ale tego nawet nie ryzykowałam przy moim biuście. Natomiast wydaje mi się, że okej, ten top jest piękny i myślę, że zostawię go sobie po to, żeby go nosić na przykład pod za wielką marynarkę do normalnych stylizacji. Natomiast nie do końca nadaje się do jogi, bo wystarczy zrobić prosty skłon i już, że tak powiem, co nieco się wymsknęło. A pewnie jakbym stała dłużej, na przykład w psie z głową w dół, to wymsknęłoby się <laughs> więcej. Więc raczej przy dużych biustach nie polecam, ale myślę, że tak do miseczki C powinien się też super ten top sprawdzić. Tym bardziej, że zobaczcie, on jest naprawdę tak śliczny z tyłu. No ale wszystkie dziewczyny z większymi biustami wiedzą, że taki top do ćwiczeń czy staniki do ćwiczeń to wcale nie jest prosta sprawa, ani do skonstruowania, ani do znalezienia, więc sam w sobie jest naprawdę piękny. No natomiast do samych ćwiczeń to chyba jednak nie. Zauważcie, że większość tych legginsów, które wybrałam, to są legginsy z podwyższoną talią. Po części dlatego, że moja sylwetka Y to jest sylwetka, która tu od kości biodrowej robi się trochę szersza i ja po prostu czuję się swobodnie, jak połowa tego mojego brzuszka jest zasłonięta, bo wtedy właśnie mogę robić skłony, te legginsy mi się mocno nie zsuwają, a też jakby sylwetkowo czuję się w tym bardziej sexy, bardziej kobieco i też to bardzo lubię, więc dlatego optowałam za legginsami z wysokim stanem. Do tego znowu te legginsy, które mam na sobie od Julii Wieniawy, Lemiss, one też są w miarę długie, już się nie zwijają przy kostce, ale właśnie tak na osobę 1,77 m, czyli mojego wzrostu, są w zasadzie idealne. Ale z drugiej strony nie bójmy się, jeśli byłyby troszkę krótsze, bo to naprawdę, naprawdę nie jest nic złego. Podsumowując, legginsy raczej nosimy po domu i do ćwiczeń rzadziej na miasto, chociaż teraz jak nosimy wysokie buty, których nie zdejmujemy w gościach na przykład, to też te legginsy mogą się sprawdzić, jeśli są z grubszego materiału, ale do sukienek Do tunik ja jednak wolę rajstopy, dlatego że to też wtedy bardzo fajnie wydłuża sylwetkę. I raczej nie wybieramy legginsów najtańszych. Tutaj najtańsze były te z Zary szare i one nie sprawdziły się kompletnie ani na mnie, ani na mojej córce, która ma zupełnie inną figurę niż ja, więc tych nie polecam. Zdecydowanie polecam te z Calzedonii, mięciutkie, wspaniałe i tak dalej, nadające się do różnych rzeczy. Ja na przykład w tych mięciutkich kaszmirowych ćwiczę jogę. Z tych do ćwiczeń to Oysho trzymały trochę lepiej niż te Lemiss, ale z kolei te Lemiss są naprawdę takie super wygodne i czuję się w nich super. To są, wiecie, takie legginsy, że można w nich się fajnie poruszać i fajnie potańczyć, więc zdecydowanie je lubię, ale widzicie, tańczyłam i znowu moja pierś jest <laughs> niefrasobliwa w nich. Może po prostu wystarczy, jak ja stanik pod to założę i będzie ok. Też to sprawdzę i będę Wam dawać znać na Instagramie. Oczywiście dajcie mi znać, które z tych legginsów Wam się podobały najbardziej, czy taki w ogóle odcinek jest dla Was spoko, że ja tak mierzę, tu się gibam przed kamerą, zastanawiam się, ale w przyszłym tygodniu chyba będą trendy. Natomiast zastanawiam się, czy chciałybyście zobaczyć na przykład więcej rzeczy z danego sklepu, na przykład jakbym zamówiła dużo rzeczy z Zary, je poprzymierzała, poopowiadała o tym, albo z innego sklepu. Jeżeli macie propozycje, to też mi je piszcie w komentarzach, ja je chętnie dla Was potestuję. Od tego mnie macie. No dobra, to chyba tyle. Nie zapomnijcie o newsletterze i widzimy się w przyszłą niedzielę w odcinku o trendach.